W 1735 roku mieszkańców pruskiego Królewca podczas popołudniowych spacerów zaczęła nurtować z pozoru prosta lokalna zagadka. Chodziło o to, czy da się przejść przez wszystkie 7 miejskich mostów tak, by przez każdy z nich przejść tylko raz i wrócić do punktu startu. Problem był trudniejszy, niż się wydaje, a przynajmniej dopóki nie usłyszał o nim matematyk Leonhard Euler. Euler początkowo uznał zadanie za dość proste do wyjaśnienia, jednak dał się wciągnąć w rozważania lokalsów. Matematyk podszedł do sprawy rewolucyjnie. Odrzucił mapę, odległości i nazwy ulic. Mosty i kawałki lądu zastąpił natomiast prostym schematem kropek i linii. Do rozwiązania udało mu się dojść dość szybko. Euler pomyślnie udowodnił matematycznie, że taki spacer jest niemożliwy, ponieważ punkty lądu miały nieparzystą liczbę mostów. W liście do prezydenta Gdańska, który prawdopodobnie podsunął mu tą łamigłówkę, napisał nawet, że problem jest bardziej natury logicznej i nie wymagał interwencji matematyka. Niedługo później doznał jednak olśnienia. Zdał sobie sprawę, że w sumie jest to dość dziwne, że nie istnieje żadna oficjalna metoda matematyczna, by udowodnić, że coś da się zrobić bądź nie da się tego zrobić w przestrzeni. Idąc tym tropem, samodzielnie stworzył fundamenty teorii grafów oraz gałęzi nauki, którą dziś znamy jako topologia. Od tamtych czasów minęło już niemal 300 lat, jednak dziś odkrycia matematyka są kluczem do funkcjonowania nowoczesnej cywilizacji. Dzisiaj teoria grafów zarządza ruchem w internecie, pomaga projektować mikroprocesory i pozwala nam bez większych problemów dojechać z miejsca do miejsca, korzystając z GPS. Co najbardziej fascynujące, prosta zagadka z mostami przyczyniła się też do uratowania milionów ludzkich żyć. Do dziś grafy są bowiem używane m.in. do tzw. łańcuchowych przeszczepów nerek. Dzięki algorytmom grafowym można łatwiej połączyć dziesiątki par dawców i biorców w skomplikowane cykle wymiany, co pozwala znacznie łatwiej dobrać zgodne biologicznie pary. A to wszystko zaczęło się od prostego spaceru po mieście.